Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z dwudziestego szóstego serwera, czyli tam, gdzie mamy naszego wysokolevelowego T D I-ka, ale grającego bez zakupu dodatkowych zbędnych, y, grzywków. Mamy, o, jak widzicie, pięćset czwarty level, więc za niedługo będzie pięćset piąty. Z takich też ciekawostek na tym serwerze jest też równie super, y, gracz, nazywa się Pociek i nawet parę dni wcześniej, y, niż ja na głównym, y, T D I-ku wbił właśnie sześćsetny, y, level. Tutaj dopiero będzie pięćset piąty, ale najprawdopodobniej zrobimy sobie też takie, taki challenge, możemy tak powiedzieć, jeżeli oczywiście będziecie tego chcieli, żeby też droga do sześćsetnego levela, ale na koncie free, y, to play. Pewnie realnie zajmie nam to około trzech czterech lat, chyba że coś się, e, zmieni. Oczywiście odcinki będą jakby co pięć leveli, żeby wa-, was też nie zanudzać, e, wraz z każdym wbiciem, e, levela na, e, free to, e, play. Jeżeli wam się takie coś by się spodobało, bylibyście za, to oczywiście napiszcie to w komentarzu i dajcie łapkę, e, w górę. To postaram się wytrwać w tym, e, postanowieniu i być może za te trzy lata będziemy świętować sześćsetny level wbity tak naprawdę bez udziału dodatkowych kupnych, e, grzybków. Tu mamy dosyć fajny kalendarzyk, e, przez, patrząc przez, e, pryzmat, e, piasków, ale niestety nie ma nic z expem, a jednak exp nam tu będzie bardziej, e, potrzebny, bo tu od wielu, wielu leveli idziemy ewidentnie, e, w złoto, dlatego to nam będzie też jakby opóźniało, ale jak tak sobie patrzymy, to w skali roku na pewno dwadzieścia leveli samego kalendarza nam około powinno wpaść. No tu oczywiście macie tego gracza, e, Pociek, o którym wam już przed chwilą, e, wspominałem. Ma troszeczkę gorszą jakby postawę, e, ode mnie, ale z tym levelem leci, leci bardzo, bardzo, e, szybko. Tak naprawdę między naszymi serwerami dwadzieścia cztery a dwadzieścia sześć było, nie wiem, cztery może miesiące jakby, e, różnicy. E, więc, e, Pociek nawet mnie, e, przegonił, ale też widzicie, że na tym głównym T D I-ku jednak idę w te, e, podstawy, bo one tak naprawdę dają znacznie więcej, jeżeli chodzi o arenę, e, międzynarodową. Mamy też oczywiście paru graczy w naszej gildii o podobnym levelu. No, w podstawami wygląda nawet dosyć dobrze, tak gdyby nawet zobaczyć na ogólną, y, listę graczy, no to dałoby się spokojnie piątego, szóstego w jakiś tam sposób przegonić. Oczywiście jeżeli, y, by aktywował eliksir, y, wytrzymałości i wszystkie podstawowe, y, piękne, y, potki. No tu jeszcze nam trochę brakuje, y, do tego wielkiego boosta, ale już jednego powiedzmy boosta mamy jakby za sobą, więc jeszcze bodajże chyba jeden, y, czy dwa będzie, y, przed nami i później też powiedzmy wszystko pójdzie bardzo, bardzo szybko, więc pewnie na wiosnę pojawią się już te pierwsze itemki, w okolicach maksymalnych doładowań run. Tu też widzicie, głównie jest powiedzmy tylko toaleta, no i ten pierwszy budynek, jak jeszcze tak naprawdę nie było wiadomo, o co chodzi w tym zarządcy areny i czy warto, czy nie warto. Dlatego wtedy tak się niestety straciło te dwadzieścia pięć grzybków w, w taki, a nie inny niestety sposób, ale oczywiście później już żadnych błędów tego typu starałem się nie popełniać, chociaż zobaczycie na tym, pamiętacie pewnie na międzynarodowym pierwszym serwerze również był ten błąd, no ale to były powiedzmy te oczywiście stare konta, które już mają trochę lat za sobą i po prostu było tak, a nie inaczej. Tu mamy powiedzmy top dwa, też ma dosyć fajne statystyki, ale względem levela do Poćka bardzo dużo jakby traci. Top trzy to już prawie sześćdziesiąt leveli, więc jest dosyć duża różnica. No my tracimy dziewięćdziesiąt sześć, ale my gramy free to play. To mamy powiedzmy Ahmeda na szóstym miejscu, mamy lepsze nawet do niego podstawy, więc dałoby się powiedzmy w jakiś, jakiś tam sposób y, przeskoczyć. Może na święta Bożego Narodzenia będą aktywne y, najważniejsze potki, no i oczywiście eliksir. No to trochę się przesuniemy w rankingu, może do tego czasu już będzie piętnaście tysięcy podstawy wytrzymałości. Zobaczymy, może nawet będzie troszeczkę więcej, żebyśmy mogli później odblokować i dalej iść w kwestię inteligencji. Tu mamy oczywiście Hazari, zobaczymy, czy tam coś się ciekawego wypadnie, czy dopisze nam szczęście. Mamy oczywiście trzy złota. E, niestety cztery nam nie wypadły, może tutaj będzie o osiemnaście milionów drewna, chętnie przyjmiemy, ale jak widzieliście w twierdzy mamy ciągle deficyt y, kamienia, więc też zawsze z utęsknieniem czekamy na różne eventy, gdzie mamy powiedzmy to tango w twierdzy, żebyśmy mogli sobie, sobie to skompensować, bo realnie też nam został już tylko jeden budyneczek, czyli kopalnię klejnotów, ale w porównaniu do głównego T D I K tu mamy właśnie problem niedoboru e, surowców, którzy właśnie da się w jakiś sposób wymieniać się tymi surowcami, albo po prostu by przesłać z innego e, serwera. Też widzicie, jak wyglądają lochy. No trochę jeszcze tracimy, więc pewnie przy kolejnym odcinku około pięćset dziesiątego levela też Wam pokażę, jak można szybko powiedzmy <laughs> nadrobić to, ale też właśnie czekam przede wszystkim, tak patrząc trochę strategicznie na te lepsze powiedzmy runy, żeby wtedy dopiero zrobić te lochy, mając pewność dostania właściwego jakby itemka z dobrymi runami, żeby nie trzeba było ich, nie wiem, szukać, kupować, wymieniać i tak dalej, bo pamiętajmy zawsze, nie możemy tracić grzybków. No i mamy pięćset piąty level, bardzo fajnie to wygląda. Oczy T D I K <laughs> nawet o tym świadczą, że jest trochę zaskoczony, że teoretycznie po prawie ośmiu latach, bo ten serwer nie ma jeszcze chyba ośmiu lat, z tego co pamiętam. E, oczywiście w momencie, kiedy to e, nagrywamy, ale musiałem to oczywiście to jeszcze dokładnie sprawdzić, ale pięćset piąty level wpadł, cieszymy się, jesteśmy szczęśliwi. No i oczywiście lecimy e, dalej z levelem.
Jeżeli chodzi o awkę, dalej jeden paseczek, przede wszystkim mamy tu właśnie event Expa, ale i tak będziemy wybierali oczywiście zadania na Golda i jak oczywiście będzie możliwość, no to z tymi klepsydrami, ich oczywiście nigdy nie za wiele, zawsze się mogą przydać, jeżeli po prostu mam trochę mniej czasu właśnie na pomijanie tej awki, bo tak naprawdę na tych wysokich levelach no to gra się znacznie, znacznie mniej, bo gra nie jest aż tak absorbująca, odkąd zostały wprowadzone te właśnie piękne klepsydry. Kiedyś to było znacznie gorzej, nawet na samym początku to się niekiedy oczywiście grało się za grzybki, to czekało się do godziny dwudziestej trzeciej, żeby za te grzybki też pomijać konkretne zadania, szczególnie przy starcie nowych serwerów, żeby właśnie mieć już gildię, która miała jakieś, jakieś już dobre procenciki co do e, rozwinięcia golda i e, czyli powiedzmy skarbca i e, trenera, żeby jak najwięcej oczywiście na tym jakby zarobić, a w międzyczasie też zawsze nabijało się ten klaserek, ale też zauważyłem powiedzmy na tym e, serwerze, e, który no w momencie, kiedy jeszcze to nagrywam, jeszcze trwa, czyli ten speed server, e, ale tam właśnie osoby nie przywiązują w ogóle wagi do tego, no jeżeli były na przykład takie problemy, albo takie powiedzmy bonusy, że ktoś dostał trzy razy więcej expa, to nawet realnie nie myślał nad y, robieniem klaserka, który mu tak naprawdę da procenty do z, zadań, skoro na tych lokach y, znacznie szybciej wbijał poszczególne y, levele. Jeżeli chodzi o pupile, no to jeszcze trochę nam to zostało. E, pewnie połowa przyszłego roku i będą wszystkie uzbierane, albo może nawet i nie. Zobaczymy też, jak to będzie oczywiście wpadało i jak często będą te właśnie eventy, kiedy można więcej karmić i przede wszystkim wszystko razy trzy dostawać. W pupilach oczywiście trochę odstajemy, ale top dwadzieścia, w zasadzie top piętnaście jest nasze, więc się oczywiście cieszymy. Wszędzie nawet jesteśmy tak naprawdę podobnie w różnych tych statystykach, w tych rankingach różnego typu, więc chyba jest dobrze, ale to oczywiście ocencie sami. Pytanie, co możemy jeszcze zrobić, jak mamy oczywiście już awkę za sobą. No może też się pokusimy o jakieś lochy, ale kacze mrocznych sobowtórów sobie też odpuszczamy, tak jak na T D I odpuszczaliśmy jakby do sześćsetnego levela. Tutaj też sobie odpuścimy, no oczywiście nie aż tak długo, pewnie na jakiś pięćset dziesiąty może coś sobie też właśnie zrobimy, albo poczekamy sobie realnie na te właśnie runy, by była już szansa zdobywania przodów o maksymalnych runach, czyli od E siedemdziesiąt pięć, później będzie taki mega boost, gdzie pewnie w tydzień czy dwa tygodnie zrobimy sobie nagle E dziewięćdziesiąt parę, czy nawet E sto i będzie dosyć Ciekawe prawdopodobieństwo na trafienie, powiedzmy, nie wiem, jakiegoś itemku, co najmniej czterdzieści do czterdziestu pięciu procent doładowania runy do golda, może z dwadzieścia parę procent doładowania do odporności yy, całościowej. O, mamy Kunegundę. Ciekawe, czy Tedeik, tak, Tedeik powinien to skończyć, no bo jak widzimy, Hermoider chyba najbardziej był e, zatracony, no ale z drugiej strony nie udało nam się, choć teoretycznie powinno to się udać, więc spróbujmy sobie jeszcze raz. Tu już y, widzimy, że tak naprawdę Tedeik nawet nie wyciągnie y, swojej różdżki, bo po prostu ktoś za niego to skończy. No widzimy, że już Maguś, więc Kunegunda tylko dopełni y, formalności w tej kwestii. No i mamy właśnie ten amulecik, widzimy tylko plus dziewięć procent run, dlatego z tymi lochami naprawdę warto się wstrzymać. A ostatnio już widziałem, nawet mam itemki po plus dwanaście procent do odporności łącznej, dlatego też widzicie, że ta odporność trochę jeszcze kuleje w tej kwestii, więc poczekajmy z tymi runami. Zawsze, zawsze będzie Tedeik mocniejszy, lepszy, bardziej mu się to wszystko przyda. Także lochy jeszcze oczywiście przed nami, to kiedy indziej. Tu oczywiście musimy sobie, skorzystając z zarządcy areny, żeby nie tracić też powiedzmy troszeczkę czasu. No nawet zapomnieliśmy o toalecie, więc cokolwiek musimy tam wrzucić. Tu nawet nie kupujemy albo nie kopiemy jeszcze za klejnoty, bo jak widzicie ciągle mamy te deficyty, więc po, po dwadzieścia pięć zawsze każdego dnia dodajemy sobie do tej aury. No i później aż nam się uzbiera, mamy toaletę, spuszczamy i wszystko jest dobrze. Więc też klaser akurat przez te lochy trochę e, nie wygląda dobrze na uzupełniony, ale oczywiście idziemy w dobrym kierunku. Też właśnie widzimy, że legendę osiem na dziesięć, więc możliwe, że będą kolejne legendarne lochy. Uda nam się złapać jedną czy dwie nowe legendarki, żeby zrobić to osiągnięcie i też łatwiej mieć szansę lepszą na zdobycie tych beryli. Póki co bardzo Wam dziękuję, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.